Mateusz Masternak, ostatnia walka w Katowicach. Jak pan ocenia ten występ Mateusza?
No na pewno bardzo dobrze, bo po pierwsze trzeba brać pod uwagę okoliczności, w jakich występował Mateusz Masternak. Po pierwsze, bardzo szybko dowiedział się o tym, że będzie pełnił główną rolę na tak odpowiedzialnej gali, na gali odpowiedzialnej, ze względu na to, że była to walka transmitowana w postaci otwartym, a więc to dla zawodnika z takim stażem jest bardzo duże, duże obciążenie. Przygotowywał się Mateusz bardzo solidnie do tego pojedynku. Mieliśmy trzech sparring partnerów, natomiast powiedzmy sobie szczerze, przeciwnik, mimo bardzo niewygodnego stylu boksowania, okazał się przeciwnikiem mocno dużo wymagającym. Dzisiaj odbieram dokumentację z tej walki, będziemy ją analizować i oczywiście na najbliższym zgrupowaniu, czyli od pojutrze, od poniedziałku, będziemy realizować bardzo konsekwentnie pewien program treningowy, który dla Mateusza już opracowałem. Chodzi tutaj o doskonalenie pewnych elementów, przede wszystkim w zwarciu, a więc półdystansie i oczywiście jeśli mam na myśli przede wszystkim defensywę, a więc umiejętność zadawania ciosów przede wszystkim w momentach wtedy, kiedy się zawodnik cofa. Ale jak mówię, to są już takie bardzo indywidualne oceny. Mateusza Masternaka czeka bardzo interesujący, bardzo bogaty, a zarazem bardzo trudny sezon. Planujemy dla niego walkę już na początku czerwca. Później chcemy, żeby zaboksował również w lipcu. Musimy znaleźć czas na jego przynajmniej miesięczny wypoczynek, przerwę, dlatego że jest cały czas w procesie treningowym. No i oczywiście wrzesień, olbrzymie wyzwanie, gala w Olsztynie na Uranii, gdzie jest 4000 ludzi. I myślę, do tego dojdą jeszcze starty międzynarodowe, a więc ten proces treningowy będzie dla niego bardzo mocno wypełniony. Praktycznie dla zawodników na tym poziomie, czy Piotr Wilczewski, czy Mateusz Masternak, czy pozostali, czy Roman Szkarupa, te przerwy są bardzo krótkie, a cała praca jest bardzo intensywna i permanentna.
Ten pojedynek Mateusza w Katowicach z jednej strony pokazał jeszcze takie pewne braki, na którym trzeba popracować, ale z drugiej strony pokazał, że boksując konsekwentnie, bez względu na styl, potrafi wygrywać. To chyba plus.
Nie, na pewno tak, oczywiście, bo był to, jak powiedziałem, zawodnik bardzo trudny, bardzo niewygodny, więc trudno było we wszystkich fragmentach walki zrealizować cały program taktyczny tego pojedynku, ale na tle takich zawodników dla nas po prostu tego typu pojedynki dostarczają nam bardzo dużo informacji. Informacji zarówno o tym, jak musimy się przygotowywać pod względem fizycznym, jak również i pod względem technicznym. Akurat ten najbliższy tydzień wykorzystamy z Mateuszem przede wszystkim na doskonalenie pewnych elementów techniki, z dużym spokojem, z dużą konsekwencją. Będzie opracowany program kilku kombinacji, które będziemy, jak to się mówi, doskonalić, zarówno w ataku, jak i w obronie. Myślę, że to jest bardzo dobry czas, aby wykorzystać go na pełne doskonalenie, powiedzmy, tego, co w przyszłości ma zapewnić określony efekt. Przede wszystkim mistrzostwo jakiejś bardzo poważnej federacji.
Czy można tak w skrócie powiedzieć, że powiedzmy obrona i walka w półdystansie są te elementy, nad którymi teraz Mateusz będzie pracował?
No tak, na pewno tak. Jeszcze do tego dojdzie oczywiście pewne doskonalenia dalej lewego prostego. W tej kategorii ten cios jest ciosem bardzo skutecznym, bardzo dynamicznym i bardzo destrukcyjnym. Jak mówię, 3-4 fazy powiedzmy z płaszczyzny doskonalenia technicznego jakby zaprogramujemy i będziemy go konsekwentnie doskonalić, niezależnie od tego, że tu trzeba sobie jasno powiedzieć, że jak na ten staż treningowy, na poziom, jaki jest reprezentowany w Europie przez wielu zawodników i w Stanach w kategorii cruiserweight, to Mateusz Masternak prezentuje się doskonale. Jest to młody zawodnik z perspektywami, ma olbrzymi, powiedzmy, potencjał zarówno w płaszczyźnie treningowej, jak i mentalnej, co jest bardzo istotne.
No właśnie, kwestia mentalna. Mateusz jest zawodnikiem bardzo ambitnym, wie, czego chce. Mówi się o nim jako o przyszłym następcy Tomasza Adamka. Jest jeszcze zawodnikiem młodym. Kiedy ewentualnie można by się spodziewać jakiejś takiej przełomowej walki w karierze Mateusza?
Ja myślę, że na pewno to jest bardzo, powiedzmy, pytanie, na które dzisiaj trudno odpowiedzieć, prawda, bo to się w boksie zawodowym bardzo szybko zmienia, ale myślę, że biorąc pod uwagę dotychczasowe występy Mateusza, jego sposób bardzo profesjonalny do podejścia do codzienności treningowej, codzienności bokserskiej, myślę, że to jest początek przyszłego roku. My te pół roku chcemy wykorzystać na nabranie doświadczenia, a na przede wszystkim czas, który pozwoli na zorganizowanie dużej ilości sparingów z różnymi zawodnikami, którzy prezentują różny styl boksowania i sparowania. To jest dosyć istotne w kształtowaniu całej takiej osobowości bokserskiej, po to, aby zawodnik czuł się pewnie, radził sobie z różnymi stylami i był, powiedzmy, no, jak to się mówi, mentalnie dobrze przygotowany do pojedynków. To jest bardzo rzecz istotna. Więc na pewno poświęcimy tutaj ten okres, o którym mówimy, jesień, a jakieś większe wyzwania planujemy na początek roku 2011.